Archeolodzy, badacze i naukowcy często zderzają się z czymś wyjątkowym. Mimo usilnych starań mają problem, aby rozwiązać wszystkie wątpliwości na ich temat. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka przykładów starożytnej technologii, której ludzkość nadal nie potrafi wyjaśnić. Zapraszam do oglądania. Magnetyzm w kulturze Olmeków. Starożytna cywilizacja Olmeków, która rozkwitła przed Majami w Mezoameryce, jest źródłem wielu fascynujących tajemnic. Jednym z najbardziej intrygujących odkryć jest to, jak Olmekowie wykorzystywali w swoich posągach magnetyzm. Grupa naukowców zdecydowała się zbadać 11 posągów stworzonych przez Olmeków, aby odkryć ich tajemnice. Ich badania dały zaskakujące wyniki. Pewne części tych monumentalnych posągów, takie jak pępek i czoło, wykazywały niezwykle silne właściwości magnetyczne. To odkrycie prowadzi do pytania, dlaczego i jak Olmekowie zdołali zaimplementować tak silne właściwości magnetyczne w konkretnych miejscach swoich rzeźb. Choć historyczne zapisy wskazują, że już w VI wieku przed naszą erą ludzie wiedzieli o magnetyzmie, odkrycia w Mezoameryce sugerują, że kultury na tym obszarze znacznie oddalone od starożytnej Grecji również rozumiały i potrafiły wykorzystać tę tajemniczą siłę. Dodatkowe artefakty, takie jak starożytny polerowany pręt, sugerują, że Olmekowie mogli wynaleźć też kompas magnetyczny wiele wieków przed jego oficjalnym wynalezieniem w Chinach. Jeśli to prawda, oznaczałoby to rewolucyjne odkrycie, które zmienia nasze rozumienie historii technologii. Mimo wszystko, pomimo tych odkryć, wiele pytań wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Dlaczego Olmekowie wbudowywali magnesy w swoje posągi? Jakie narzędzia i technologie wykorzystywali do osiągnięcia tego celu? Odpowiedź na te pytania pozostaje jedną z największych zagadek archeologicznych Mezoameryki. Tajemnicza ściana w Nowej Zelandii. W sercu lasu Kaimanawa w Nowej Zelandii, niedaleko jeziora Taupo, znajduje się niezwykła konstrukcja znana jako ściana Kaimanawa. Na pierwszy rzut oka wygląda jak budowla z dokładnie wykutych prostokątnych kamieni. Te kamienie, oddzielone wyraźnymi liniami, sprawiają wrażenie, jakby były starannie poukładane przez ludzi. Jednak co tak fascynującego jest w tej ścianie? Po pierwsze, jej lokalizacja.
Otoczona jest gęstym lasem i znajduje się daleko od jakichkolwiek znanych osad. Ponadto nie jest częścią żadnej większej struktury i wygląda na to, że wiele z jej elementów jest jeszcze zakopanych głęboko pod ziemią. Niektórzy sugerują, że ściana może być pozostałością po dawnej fortecy lub innym ważnym budynku, który został zniszczony przez czas i przyrodę. Innym ciekawym aspektem jest jej niezwykłe podobieństwo do platform kamieni znanych jako Ahu, znajdujących się na Wyspie Wielkanocnej. Jednak większa zagadka dotyczy pochodzenia ściany. Czy było to dzieło ludzkich rąk? Czy może jest to niezwykły fenomen geologiczny? Choć wielu naukowców uważa, że jest to naturalna formacja powstała w wyniku ochłodzenia i pękania skały 330 tysięcy lat temu, dla wielu innych taka symetryczna i precyzyjna struktura wydaje się zbyt skomplikowana, by była dziełem natury. Tajemnica ściany Kaimanawa pozostaje nierozwikłana i wciąż intryguje zarówno naukowców, jak i entuzjastów historii. Średniowieczna medycyna. Kiedy słyszymy o średniowiecznej medycynie, zwykle pierwszym skojarzeniem jest często wizja czarownic sporządzających mikstury czy szamanów prowadzących tajemnicze rytuały. Jednak najnowsze odkrycia pokazują, że lekarze z tego ciemnego wieku mogli być o wiele bardziej kompetentni, niż myśleliśmy. Obecnie stajemy w obliczu problemu rosnącej odporności bakterii na antybiotyki. Szacuje się, że do 2050 roku nawet 10 milionów ludzi rocznie może umierać z powodu infekcji wywołanych przez bakterie odporne na współczesne leki. Dlatego naukowcy zwracają uwagę na dawne, średniowieczne teksty w poszukiwaniu receptur, które mogłyby pomóc w walce z opornymi bakteriami. Jedno z badań opublikowanych w 2015 roku skoncentrowało się na przepisie z angielskiego manuskryptu medycznego sprzed 1000 lat, zwanego Bald Leech Book. Okazało się, że starodawna maść opisana w tekście była skuteczna w leczeniu infekcji powiek, a co więcej, była bardziej efektywna niż niektóre współczesne antybiotyki.
Ta odkrywcza informacja jest dowodem na to, że średniowieczne metody leczenia opierające się na naturalnych składnikach i bazujące na tysiącletniej tradycji mogą mieć realne zastosowanie w dzisiejszym świecie. Możliwe, że czarownice i ich mikstury były bardziej zaawansowane, niż nam się wydawało. Czyżby lekarze z przeszłości posiadali tajemną wiedzę, która teraz na nowo będzie skuteczna? Pozaziemskie artefakty Majów. Archeologia pełna jest nierozwiązanych tajemnic, ale jedno z najbardziej kontrowersyjnych odkryć to artefakty, które rzekomo zostały znalezione 80 lat temu w starożytnym mieście Majów Calakmul w Meksyku. Zdumiewające jest to, że mimo ich sensacyjnego charakteru informacje na ich temat nigdy nie ujrzały światła dziennego. Czyżby były zbyt szokujące? Plotki mówią, że meksykański rząd ukrywał te artefakty, ponieważ stanowią one niepodważalny dowód na pozaziemską obecność na Ziemi. Zdjęcia, które wyciekły do opinii publicznej, przedstawiają niezwykłe dyski Majów, które zdają się opowiadać o kontaktach starożytnych ludzi z istotami z kosmosu. Nie są to jedynie proste rysunki. Dyski przedstawiają wyraźne statki kosmiczne, a nawet astronautów za sterami tych pojazdów. Oczywiście wielu sceptyków podważa autentyczność tych artefaktów, wskazując na brak oficjalnych zapisów czy możliwości ich wystawienia w muzeum. Mimo to istnieje wiele teorii na ich temat. Jedna z nich mówi o tajnych kodeksach, które meksykański rząd ukrywa od dziesięcioleci, by uchronić dziedzictwo Majów przed zagładą dokonaną przez Hiszpanów. Czy w meksykańskiej dżungli, ukryte pod liśćmi i drzewami, czekają na nas pozostałości pozaziemskich lądowisk sprzed 3000 lat? Czy to tylko kolejna teoria spiskowa, czy może nieodkryty jeszcze rozdział w historii ludzkości? Bez względu na prawdę, tajemnica artefaktów Majów wciąż intryguje i rozpala wyobraźnię wielu poszukiwaczy przygód. Parowa rewolucja. Czy starożytna Grecja mogła stać się kolebką przemysłowej rewolucji na wieki przed jej faktycznym rozpoczęciem? Wybitny naukowiec profesor Theodosis Tasios z National Technical College twierdzi, że inżynierowie greccy byli zaledwie dekadę od wynalezienia napędu parowego, a konkretnie parowej pompy. Gdyby im się udało, historia mogłaby przybrać zupełnie inny obrót.
Starożytni Grecy w okresie dynastii Ptolemeuszy już po śmierci Aleksandra Wielkiego dysponowali zaawansowaną technologią. Posiadali pasy, turbiny, rury i koła zębate. Komponenty, które mogłyby pozwolić na wykorzystanie energii wiatru czy wody w mechanizowanych pompach. Byli blisko wykorzystania energii parowej, mając przed sobą wszystkie niezbędne elementy, ale nie udało im się połączyć ich w całość. Wizja świata, w którym Grecy rozpoczynają przemysłową rewolucję 2000 lat wcześniej, z pewnością fascynuje. Pomimo wielu osiągnięć, takich jak mechanizm z Antikitery, nazywany pierwszym komputerem świata, wydaje się, że Grecy byli bardzo blisko jeszcze większego przełomu. Niestety nie udało im się dopiąć tego projektu. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!